Siema, witam was w kolejnym odcinku eFootball. Już po aktualizacji. Ściągało mi się to ponad 2 godziny. Jakieś tutaj gifty przychodzą, jasny gwint, ile tego wszystkiego jest. Zaraz to sobie wszystko odbierzemy. Tu. Jakieś kurcze poprawki, które są dostępne, ale to nie będę tego czytał, nie będę tego tłumaczył, bo mi się nie chce. Ogólnie dodali kilka tych autentycznych teamów, tak to można nazwać, authentic team do meczów ze znajomymi. To jest najważniejsze. Tutaj wszystko sobie odbierzemy. Mnie interesuje i tak to. O, już widzicie tego jego mościa. To będziemy otwierać do bólu. Najpierw sobie otwórzmy Manchester United, jakąś gwiazdę Manchesteru. Czy może nie? Nie, jakiś no name. Dobra, sprzedajmy go od razu. Tutaj następny jakiś free Guadalajara. Tutaj jakiś ciekawy zawodnik wpadnie. Chyba nie. Bez szału to też sprzedajemy. I przechodzimy teraz do tego, co interesuje mnie najbardziej. 3,5, 2,5 roku na to czekałem, czyli otwieramy to i celujemy po prostu w Ronaldinho. 9 zawodników w paczce. O, trafił się od razu. W pierwszej paczce. <laughs> Piknie, ja już jestem zadowolony. To na czym mi zależało, to na czym mi zależało, czyli trafienie Ronaldinho od razu się trafił w pierwszej paczce, no i kurczę, zajebiście, levelujemy go. Dobra, mamy zrobionego w ten oto sposób, już wam powiem. 94. No i mamy go. 2,5 roku na niego czekałem, w końcu się doczekałem jeszcze w pierwszej paczce, w której mogłem go trafić, więc od razu go kurczę wstawiamy. Gdzie on jest? Tutaj mamy Ronaldinho Gaucho i on nie będzie po prostu wypadał ze składu. On cały czas będzie grał, wywalony mam w to. Stawiamy jeszcze Messiego i on się tutaj z Messim będzie idealnie porozumiewał. Poza tym, jak widać, zmiany w standard playlist, czyli w liście transferowej Mbappe za milion, a reszta już to poniżej miliona, czyli najdroższy Mbappe milion, a reszta już takie miernoty. I w ogóle gdzie jest ta paczka z tymi? Ona zniknęła z brazylijskimi legendami? Tylko jedna paczka była możliwa do otwarcia? Bo tak mi troszeczkę tutaj nie pasuje, bo jej nie widzę. Czyli albo miałem mega farta, albo naprawdę miałem mega farta. Dobra, przejdźmy do eventów. Dobra, i zagramy sobie jeden meczyk. Takim oto składem. No Ronaldo, ja czekam, co się będzie działo z Ronaldinho i poza tym to nic mnie nie obchodzi. Lecimy z koksem. Dobra, Ronaldinho się bardzo dobrze czuje. Gramy z Manchester United, tak to wygląda. No i kurczę, gramy, no testujemy Brazylijczyka, mojego idola z dzieciństwa. Dobrze, warto jeszcze wspomnieć o tym, że jest możliwość wsparcia mojego kanału, także obok zakładki subskrypcje macie możliwość kliknięcia wsparcia kanału. Jeśli macie jeszcze jakieś ewentualnie propozycje, jakie tam mogłyby być bonusy za wspieranie, to zachęcam do pozostawienia komentarza. No i przechodzimy do meczu. Dobra, gdzie on jest? Tutaj, kurczę. On się pięknie prezentuje, te włosy i w ogóle.
Dobra, teraz niech coś strzeli, niech coś zaasystuje albo nie wiem. Gromy. Zobaczymy, czy są jakieś różnice w gameplayu. Troszeczkę chyba tak jakby ten gameplay był szybszy. Coś to tak mi się wydaje, że jest zdeczka szybciejszy. Ronaldinho pierwszy kontakt z piłką, ale mu zajebał w łeb. Aj kurde. Lewy z pierwszej, no ładnie, kąśliwy strzał. Dobra, mamy wolnego, więc oczywiście wykorzystamy Ronaldinho. Żadnego Messiego tutaj nie będziemy wymyślać. A, tylko jak to zrobić? Dobra, spróbujemy tak. Za ostry kąt był, za ostry kąt. I tyle. Łej, jaki błąd. No i? Ole kurcze, fart. Aj kurde. Messim to wystarczy sprintem biegnąć i skręcać tylko lewą gałką. O kurczę, nie sądziłem, że on to tak puści. Aj kurde, no. Łe, łe. Ale fart. Tylko wstawaj, chłopie, no. Gdzie ta piłka się tak utrzymała? No kurde. My tu gola nie stracili. Ładnie Puyol, tylko pięknie, dobra. Ale się tam porobiło niedobrze. Dobrze, pędzisz Ronaldinho. Lecisz, lecisz, mordo. Lecisz, lecisz. Nie daj się. Nie daj się, no kurde i dał się, no fuck. No nie, no nie, no nie. O matko, no. 20 minut czekam na zmianę, to kurna przerwa przyszła akurat jak gola strzelili. No w dupę. Z komedia. No. Szkurwa mać, no. Człowiek guma. Szkurde, no. No i elo, no 1-0 w dupę. No tak to wyglądało. Bez szału, nic się nie działo. A zdążyliśmy przegrać. Dobra, przynajmniej teraz po aktualizacji znajduję przeciwnika w 2-3 minuty. Znaczy w 2-3 minuty. 10-20 sekund. To już jest wyczyn jak na PS-a. Dobra, gramy z przeciwnikiem. Lecyma. Zobaczymy jak tam poziomy.
Bo widzisz mnie?
No kurde, gdzie go tak zostawili? No. Fuck! Gdzie ta obrona? Co oni tam kurna robili we dwóch? No nie. Messi z baniaka by jeszcze zarypał bramkę, no ale nie weszło, kurde no. Czemu chłopie w środek bramki? Nie trafił tego Coman! Już ja bym to z prawej trafił, jak ja jestem lewonożny, a co dopiero Coman? No kurwa mać. Muszę Pavarda ustawić, bo on mi się włącza do akcji ofensywnych, a ja go tam nie chcę, żeby on mi się tam włączał.
No serio, typie, co za kurwa łeb, jak z której nogi on strzela? Prawonożny, kurwa, zdupcaj, chłopie. Już mnie irytujesz. W tamtym meczu, kurna, sety pierniczył, w tym to samo. Ach. No w dupę se wsadź ten faul noż, ja pierniczę. Co on gwizda? Łe, serio? Takie gówno. Serio, no <laughs> ja pierniczę, co za łepy. Ja se sam utrudniam życie po prostu. Skurna niesamowite. O matko. Gościu, dwa celne strzały i kurwa dwie bramki. No nie wierzę w typa, co za kurna gówno. Wow, w końcu, kuźwa, w końcu. Wstawaj, kurwa, chłopie, odrabiamy straty. Nie się toloż, kurna, po murawie. Ja go sfaulowałem? Gdzie, kurwa, i kiedy? You can see me, my time is now. Ale jestem happy, kurde mać. Normalnie John Cena, tu tu ru, tu. Zobaczcie, jaka przewaga w strzałach, no ale wyszło jak wyszło. Kurde, przynajmniej ten remis jest. Ile się namordowałem? To moje. O, gościu z szóstej dywizji, to kurczę jakiś James Bond widzę. Leci ostro. Dobra, zmieniamy tego Maximina, bo mnie troszeczkę irytuje. Tactics, żeby mi się kurna Rafael i Pavard nie widział tam gdzieś z przodu. Pierniki jedne. I gromy! Składu przeciwnika wam nie przedstawiłem, bo jest, jak wiadomo, pany w kosmos. Jak każdy. No i pięknie. No i pięknie, zajebiście się zaczęło. OMG, nie wierzę. Dobra, lecisz, Ronaldinho, po pierwszego gola. W tym klubie niestety nie.
Nope.
Roni, ty kurna sombrero nie potrafisz zrobić? Zawiodłem się na tej grze. Łe, ale fart, że tam się gościu minął. Dajesz, boski Roni, boski Roni. Noż kurde mać. No nie, no nie wierzę, że tak się... O. Nie, no nie, nie. Pujol, kur...
No. Ech, w końcu jakoś składnie rozegrana akcja, no i poszło. No i tak widać statystyki strzałów. No cały czas mam przewagę, nie potrafię wykorzystać. Fuck. No nie. Jeszcze powiedzcie, że to od lewego się odbiło. No to jest komedia. No. No i wyrównanie. Drugi comeback w tym odcinku. Zarąbiście. Lionel Messi! Chłopie, szybciej, szybciej, proszę cię. Co? Kto tu kogo kurna sfaulował? Jaki fart. Jaki fart. Przez chwilę zapomniałem, jak się przełączyć na bramkarza nawet. Golasso. 90. minuta. Mamy to. Teraz tylko to wybronić. Kopanina taka. Dobra, bronimy to, moi drodzy. Koniec. Mamy to. Jest comeback. Jest comeback udany. Lewy Messi, Ronaldo. Piknie, ładnie, wspaniale, aż normalnie humor poprawiony, ale zobaczcie, jak gnoiłem go. Zobaczcie, jak go gnoiłem. Dobra, odbieramy co nasze. Szkoda, że tych paczek z brazylijskimi legendami tyle nie było. Bo tam widziałem, był kurczę... No dużo ich było, a tu nagle zobaczcie, no takiego farta miałem, że trafiłem Ronaldinho, nawet nie zwróciłem uwagi, ile tych paczek mogę otworzyć. A tam pewnie było limited draw, tylko jedna. No po prostu jestem tak happy, że normalnie... O, aż normalnie tak cieplutko na serduszku się zrobiło. Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Subskrybujcie, lajkujcie, zostawiajcie komentarze. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.